Siemka, siemka. Chciałem wszystkich serdecznie przywitać. Wszystkich widzów i subskrybentów. Miałem ten filmik nagrać wczoraj, ale wróciłem z pracy zmęczony i padłem jak zabity. Obudziłem się późnym wieczorem, stwierdziłem, że nie ma sensu. I nagrywam to dzisiaj z pracy. Dwa tematy dzisiaj. Unboxing oraz sprawa tych monet. Było poruszenie na kanale troszeczkę. Co niektórzy z Was podejrzewali, że to są fejki, podróbki. Inni, że ktoś się próbuje podpiąć pod mennicę w PERF. Poszperałem trochę, popisałem do różnych osób. Ustaliłem, że moneta jest na pewno prawdziwa. Została poddana procesowi postarzenia, oksydacji. Napisałem również do pana Damiana Marciniaka. Jak wiecie, ten pan prowadzi bardzo świetny program na YouTube, Gabinet Numizmatyczny. Napisałem wczoraj, byłem mile zaskoczony, jak się obudziłem, że dostałem odpowiedź. Zacytuję wam, co pan Damian odpisał. A więc, <clears throat> cytuję. Dobry wieczór. Cieszę się, że zainteresowała pana nasza działalność. Odnośnie monet, które pan pokazał, to wyglądają na poddane profesjonalnemu działaniu zmieniającemu typ monety przez oksydację. Generalnie nie jesteśmy tutaj najlepszym źródłem informacji do tego typu o współczesnych monetach, gdyż nie jest to tak naprawdę przedmiot naszej działalności i trafiają do nas raczej przy okazji. Także ciężko odnieść się co do wartości. Ale zważywszy, że jest to dodatkowy zabieg, to zapewne tylko mniejszą część zabieg, to zapewne tylko mniejsza część nakładu została w ten sposób zmieniona, więc może w praktyce będą miały o najwyższą cenę w przyszłości. Z drugiej strony nie jest to jednak zmiana mennicza, więc część osób może to po prostu odrzucać. Niestety nie wiem, sam nie wiem. Najlepiej będzie śledzić notowania transakcyjne i archiwa. Pozdrawiam, Damian Marciniak. Także generalnie nie jest źle. Ja się generalnie cieszę z tych monet. Osobiście uważam, że ja bym się zaliczał do tej grupy, która by raczej je odrzuciła, gdyż w przypadku monet jak może Krugerrand, Victoria, ma to jakiś sens, postarzenie tych monet. Także bardziej bym się skierował w tym kierunku, ale Spider-Man czy Hulk, no jakoś do mnie nie przemawiają te monety w ten sposób, chociaż niektórzy je lubią. W porównaniu z tą monetą, no to wybieram tą z lewej zdecydowanie. Bardziej mi się podoba. Także ci, którzy nie obserwują, chciałbym polecić no przede wszystkim kanał Gabinet Numizmatyczny. No jest to w pełni profesjonalny program, dzięki któremu możemy się dużo dowiedzieć o monetach. Odwiedźcie kanał, o ile tego jeszcze nie robicie, kanał Złotodziób i kanał Srebrna Skarbonka. Fajne filmiki, bardziej się prowadzący skupiają na opisie monety, czego ja nie robię. Może mam po prostu za dużo tych paczek też i za dużo moment, gdybym miał się nad każdą tak powiedzmy spuszczać, no to by to zajęło lata. A i tak doszły do mnie słuchy, że filmiki robię za długie. <clears throat> Tak więc moneta, jedna sprawa zamknięta i unboxing. Gdzieś posiałem mój nożyk. Zaraz go spróbuję znaleźć. Jest tutaj. Mamy 5 paczek. Plus ta paczka, o której mówiłem w poprzednim filmiku. Te takie pudełka numizmatyczne. Jak ja to oczywiście nazywam. Pudełka przyszły, dostałem, zamówiłem 20, przyszło, zdaje się, 20 chyba 4 nawet. Świetna sprawa. Oczywiście nie doczytałem i okazało się, że wyglądają w środku one tak. Nawet jest to lepiej. Ja sobie mogę te szufladki porobić. Tu jest taka specjalna szyna na te szufladki. Po prostu wytnę kawałek sklejki i będę mógł indywidualnie sobie zrobić szufladki pod każdą monetę. Także nie jest źle. Te pudełka Royal Mint są okropnie drogie. Ja je kupiłem w miarę tanio. Są różne rodzaje, kilka rodzajów, plastikowe, metalowe. Generalnie super. Także to jest pierwsza przesyłka. No i bierzemy się za unboxing następnych. Nie patrzcie na adres. Już zrobimy rozpakowania. W tych rękawiczkach też za bardzo nie mam czucia i nie chciałbym tutaj czegoś zniszczyć. O. Ja ją wezmę z tyłu, rozpakuję, bo jak zwykle nie zasłoniłem adresu. Cóż my tu mamy? Fajne pudełeczko. Takie babciowe. I cóż to jest? Gdzie to się tu otwiera? Tu są, co to jest tutaj? Nie tu? O horrender. Kurde. Ale system. Kurczę, pierwsze takie pudełko widzę. I co my tu mamy? Aha. To są chińscy królowie. Ale fajne. Chińscy królowie. Nie wiem, czy to są monety stare, czy nowe. Na pewno są fajne. Kupiłem z przesyłką chyba za 7 funa. Także cena była bardzo atrakcyjna. Tak one wyglądają. Myślę, że to jest jakaś współczesna taka pod turystów produkcja. Ale monetki fajne są za tą cenę. Czemu nie? A jeszcze wyjmę jedną i wam pokażę do kamery, żebyście też oko trochę nacieszyli. Gdzie jest ta kamera tutaj? O, to wygląda tak. Możecie sobie poczytać. A, coś takiego. Taka chyba raczej tania chińszczyzna, jak to oni trzaskają je. Dobra, pierwsza paczka rozpakowana. Bierzemy drugą. <clears throat> Bierzemy drugą. No waży się cicho. Co my tu mamy? Tak, tu mamy pewnie monety 10-pensowe. Widać różnicę. Są te dwie 10-pensówki z certyfikatem.
Z jednej strony lew, z drugiej pewnie jest królowa. To jest certyfikat. Też chyba mówiłem o nich wcześniej w programie. Przyszły w końcu te dwie monety. Kolejna paczka. Z jednej strony fajnie, że ci sprzedający takie pakują, ale z drugiej no to tak zdrzaźnia trochę. Co już my tu mamy? Jest i Iron Man. Piękna moneta. Takie właśnie, to jest taka w stylu Venoma. Jest dużo tego matu i tego lusterka. No fantastyczna jest. Piękna jest ta moneta. No nie oszukujmy się. Cudo. Dobra. Mamy jeszcze dwie paczuszki. Nie wiem, co w nich jest. Aha. No i tu jest ta druga paczka, te pięciopensówki. To już je widzieliście tyle razy, to już jest czwarta w kolekcji. Wszystkie takie same. Użyję do czegoś w przyszłości. Po dwa komplety sobie zostawię. Fajne monetki małe, tanio można je kupić. Cieszą oko. I jest ostatnia przesyłka. To już wiemy, co to jest. Kupiłem parę monet też od widza, którego kanał też polecam. Polecałem wcześniej, polecę jeszcze raz. Kanał Lubię Pieniądze. Zrobił ostatnio fantastyczny wywiad z Centusiem, który zrobił mega zakup srebra. Świetny program. No i kupiłem od niego parę monetek. Zobaczymy, co tu jest. Aha. Tu jest to. Tu są jeszcze monetki. Tu jest katalog.
Trzy pensówek, których mam trochę. O, i dwie już dostałem w pakiecie. Jak widać. Świetne monetki. Lubię te trzy pensówki, sam jedną znalazłem. Trzy nawet. Ha, ha, ha. A to mnie zaskoczył. Szymuś, Szymuś. Normalnie. Normalnie. Piękna sprawa, trzy monetki w gratisie. Super. Mamy to. Na jedną monetę szczególnie czekam, gdyż bardzo lubię te monety. Tu są szylingi, floreny i jest to ta moneta. Widzieliście te monety u mnie na kanale. Jest to, o ile się nie mylę, George, który walczy ze smokiem, zabija go, niszczy, jak zwał, tak zwał. No jest to już współczesna wersja tych moich. Także świetna moneta. I co my tu mamy? Mamy 4 floreny. 13 minut już nagrywam, zmieszczę się w 15. Także pokrótce, na biegu. Tak, mamy tutaj monetki. Mamy tu monetki. To jest jedna przesyłka, to jest druga, to jest trzecia, to jest czwarta. A było 5? Raz, raz, dwa, trzy, cztery. A nie wiem, gdzieś mi jedną wcięło, albo źle liczę. Nie, no wszystkie rozpakowane są. Także to są dzisiejsze zakupy. Plus te pudełka numizmatyczne. Dziękuję wszystkim za oglądanie i subskrypcję. Odwiedźcie kanał Złotodzioba i kanał Srebrna Skarbonka. Fajne programy, gorąco polecam. Subskrybujcie mój kanał. Łapki w górę. No i szczególne podziękowania dla pana Damiana za szybką odpowiedź. Może za 20 lat, jak się będzie nudził, to mu wpadnie gdzieś mój filmik w oczy. Także łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Złotodziób i Srebrna Skarbonka. Trzymajcie się i cześć!